A dziś spróbuję odzyskać trochę miedzi z takiego oto złomu. Użyję do tego swojego pieca do przetopu metali i jeśli się uda, to odleję dwie małe sztabki, do których formy zrobię w piasku formierskim z takich drewnianych matryc. Trzy małe wirniki, niewielki stojan i kawałek miedziowanej bednarki. To trafi najpierw do tygla, a z tyglem do pieca. I jeśli mój plan się powiedzie, to płynna już miedź trafi do formy piaskowej, w której odcisnę takie oto matryce. Są to matryce drewniane o bardzo charakterystycznym wzorze starego drewna. No ale jak one powstały, to możecie zobaczyć na kanale Udarka, Recykling Renowacja Udarka, ponieważ to on mi je zrobił i jeżeli chcecie się dowiedzieć, z czego je zrobił i jak w ogóle powstały, no to zapraszam do niego na film, podlinkuję oczywiście w opisie i zobaczcie, bo naprawdę to drewno jest stare. No ale tak jak powiedziałem, skąd pochodzi i jak te matryce powstały, zobaczycie u niego. A ja teraz muszę najpierw pociąć sobie na krótsze kawałki ten kawałek bednarki, zrobić formy w piasku, to też chwilę zajmie, no a później lecimy do pieca. No i zobaczymy, jak długo zajmie wytop tej miedzi z tych wirników, stojanów i bednarki. Dodatkowo jeszcze będę chciał dzisiaj komuś sprezentować ten oto <laughs> pierwszy aluminiowy odlew. Jak widzicie, zrobiłem z niego taki posążek, można powiedzieć. No i będę chciał go dzisiaj komuś z Was przekazać, ale o tym troszkę później. Bednarka już pocięta, ulokowana w tyglu, ale muszę Wam powiedzieć, że ta warstwa miedzi na niej jest naprawdę bardzo, bardzo cienka. Ale w ramach testu i sprawdzenia zobaczymy, czy spłynie na dół. A później powoli będę dokładał wirniki, a na koniec ten stojan. Taki jest plan. A teraz muszę zrobić sobie formy. Mam dwie ramki, dwie matryce, tak to sobie zrobię. One nie są za wielkie, nie są za grube, ale jeśli będzie za mało tej miedzi z tego, no to troszkę dorzucę. A mam z czego, jak wiecie, dorzucić, także myślę, że nie będzie problemu. Dobra, działam.
No dobra, formy gotowe. Pozostaje tylko pozyskać materiał do odlewu. No to zaczynamy, ale muszę się śpieszyć, bo coś się zaczyna chmurzyć, co by mnie deszcz nie spotkał po drodze. Tygiel do środka. No i odpalamy. Ciśnienie do miedzi musi być troszkę wyższe, ale słyszycie, jak to szumi, jak to buczy, jak to huczy? No dobra, to czekamy, aż miedź zacznie się topić. Minęło jakieś 5-6 minut, no i tak jak obserwuję, to miedź z bednarki już spłynęła. Komutator z wirnika też się stopił. No i czekam jeszcze, aż stopi się uzwojenie na wirniku. Dobra, sprawdźmy, co się wydarzyło. Ja jestem w masce, więc będzie mnie troszkę gorzej słychać. O, ciepełko. Staram się powyjmować te resztki bednarki. No, widać, że miedziucha spłynęła. A wirnik? No, miedź się wytopiła. Czekajcie, wezmę drugie szczypce, bo to jest gorące. Okej. No, na dole widać miedź. Widać płynną miedź. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Jest. Wytopiło się troszkę miedzi. Nie za dużo, ale zawsze. Dobra. Teraz postaram się wrzucić ten wirnik drugi. Ok, mam nadzieję, że mi się piec zamknie. No i lecimy z topieniem.
Dobra, zamknął się. I lecimy dalej. Zostanie jeszcze tylko ten stojan. Te chmury trochę mnie niepokoją, cholera jasna. Wrzuciłem stojan już do pieca razem z tym małym wirnikiem. A tutaj spójrzcie, jak ładnie wytopiła się miedź z tego dużego wirnika. Zostały takie małe kuleczki, ale te są do odzyskania jeszcze. Ale zobaczcie, czyściutki. Także fajna sprawa, miedź będzie odzyskana. No dobra, mam nadzieję, że miedź z tego stojana się wytopiła i jeszcze dorzucę te dwa małe zwitki, bo coś mi się wydaje, że na te dwie formy mi nie starczy tego. No a lepiej niech zostanie, niż miałoby zabraknąć. Miedź już pływa. Oczywiście kamery tam do środka nie włożę, ale już jest płynna, dlatego trzeba wyciągać i zalewać formę. No niestety, moi drodzy, starczyło tylko na jedną. No ale trudno. Ta pójdzie na przetop jeszcze raz. A tutaj ładnie zastyga miedziucha, ale piękna faktura się zrobiła na zewnątrz. Fajnie wiaterek wieje. Zaraz ją wyciągam z piasku i wrzucam do wody, żeby przestudzić. Jestem bardzo ciekawy, jak wyszła od tej drugiej strony, tej, której była odbita.
No i jest wystudzona. Pokazał się rudy kolor. No wygląda świetnie. No ale zaraz niech troszkę jeszcze przestygnie i zaraz pokażę Wam już w warsztacie w pełnej okazałości. No dobra, surowiec odzyskany i pierwsza miedziana sztabka odlana. Trochę źle oszacowałem ilość miedzi, jaka jest potrzebna do zalania tych dwóch, no ale to pierwsze kroki, pierwsze próby, także następnym razem będę już mądrzejszy. Ale zanim Wam tą sztabkę pokażę, to wrócę do aluminiowego osadnika. Słuchajcie, tak jak mówiłem, chcę komuś to przekazać w prezencie, także piszcie w komentarzach, kto chce i dlaczego. No i ten <laughs> osadnik z aluminium, który waży 350 gramów. Do kogoś pojedzie. Także zapraszam, piszcie, a ja już Wam pokazuję tę miedzianą sztabkę. No i zobaczcie, to jest ta sztabka odlana w całości. <laughs> No tutaj resztka, ale ona pójdzie do przetopu powtórnego albo do miedzi kawałkowej. Zobaczymy. No a ta wygląda świetnie. Bardzo ładnie się te charakterystyczne żłobienia z matrycy drewnianej odbiły. Druga strona, no to wiadomo, jak wygląda. Teraz kwestia, trzeba ją przeczyścić. Zobaczymy, jak będzie wyglądała po wyczyszczeniu. Dobra, biorę szczotkę drucianą, zakładam na wkrętarkę i spróbuję ją obczyścić. No dobra, ale jeszcze przed wyczyszczeniem sprawdzę, ile ona waży. Równe 550 gramów, a sztabka ma 11 cm na 6 cm, no i grubości jakiś centymetr, może centymetr i 2 mm. No i w ręku fajnie tę wagę czuć. Dobra, wrzucam ją na imadło i czyszczę. A po wyczyszczeniu wygląda normalnie jak z fabryki. <laughs> Zobaczcie, pół kilograma miedzi w jednym kawałku mieszczącym się na dłoni i to odzyskanej ze złomu. Ładna faktura od matrycy, taka faktura drzewa z jednej strony, taka specyficzna po odlewie z drugiej. Wygląda naprawdę ekstra. Pierwsza sztabka w warsztacie osadnika odlana i na pewno będzie więcej.